Klaudia Dymińska dwukrotnie i Zuzanna Krystkowiak, natomiast Słomniczanka także przegrała swoje spotkanie u siebie z Nowym Świtem Górzno dwa do pięciu. Wtedy Wiktoria Pietrzyk i Maria Suwada zdobywały bramki dla Słomniczanek, natomiast dla zespołu z Górzna Natalia Matuszewska, Agata Bała, Weronika Górecka i Natalia spotkania. <clears throat> I za chwilę rozpoczniemy ostatni taniec, Last Dance, tutaj na y, Pszczelniku.
Drużyny F C S Siemianowice Śląskie numerem jeden Magdalena Słomniczanki.
W tej bramce Michał Łabęcki i Dawid Dorowski.
I rozpoczyna zespół Silesii.
I rozpoczynamy to spotkanie, a zaczęła nasza ekipa w polu karnym Ewa Duda i, i co? Słupek! Ratuje teraz Słomniczanka. Teraz Karolina Szczypka i będzie gol, nie ma, szkoda. Słomniczanka ma okazję, Włodarczyk. Włodarczyk, świetne podanie, no i niestety mamy jeden do zera w dziewiątej minucie spotkania.
Zawodniczki Słomniczanki.
Odzyskać piłkę, ale to jej się nie udaje teraz Maria Suwada. Ja broni Magdalena Antkowiak. U W M High Heels Olsztyn dwa do jednego. A tymczasem, uff, było blisko, żeśmy teraz stracili bramkę na dwa zero.
A i kolejna dobra interwencja Magdalena Cos.
Prowadzą Słomniczanki. Teraz mamy dwa do zera, a strzelczynią bramki Katarzyna Włodarczyk, no i to jest jej trzydziesty siódmy gol w tym sezonie.
A jest trafia właśnie
Odzyskujemy piłkę Duda do Szczypki, Szczypka, jeszcze szansa i będzie rzut rożny.
Katarzyna Włodarczyk.
Włodarczyk i trafia w okienko Katarzyna Włodarczyk, no i trzydziesty ósmy gol w tym sezonie zawodniczki ze Słomczna.
No i niestety Katarzyna Włodarczyk najbardziej
A tam próbowała założyć siatkę, teraz Włodarczyk i kompletuje hat-tricka Katarzyna Włodarczyk.
Ale jeszcze jedno trafienie. dziesięć sekund do końca pierwszej części spotkania.
dziesięć sekund do końca pierwszej połowy spotkania, wynik zero cztery. To jest trzydziesty dziewiąty gol Katarzyny Włodarczyk w tym sezonie.
Po raz trzeci Katarzyna Włodarczyk podkreśla wynik.
Drużyny. Czy jeszcze zdążą nasze dziewczyny? I już nie, już nie.
Pierwszej części spotkania cztery zero prowadzą Słomniczanki.
A zatem cztery do zera po pierwszej połowie spotkania przegrywam. To będą już Lecha, Lena Mucha na środku i zaczynamy.
I rozpoczynamy drugą część spotkania.
Ostatnie dwadzieścia minut. Karolina Szczypka. Pokazuje się Ewa Duda do gry i strzały! Ewy Dudy broni. Przejmujemy Magdalena, Marlena Konieczna rusza sam na sam z bramkarką, ale... Zobaczymy, Zuzanna Świętek i jeszcze Zuzanna Świętek, nie, nie, ale jeszcze mamy piłkę Marlena Konieczna i Zuzanna Świętek, tak, nie, ale jeszcze Szczypka i znowu nie ma. Ależ teraz okazja, błąd po naszej stronie, no i wykorzystała to. W trzydziestej minucie spotkania Katarzyna Włodarczyk, no i to jest jej czterdziesty w tym sezonie gol.
A niestety mamy jeszcze jedno trafienie. Czwarte trafienie Katarzyny Włodarczyk.
Ale teraz okazja, pusta bramka i wybija teraz Magdalena Knysak. Teraz błąd po naszej stronie, poprzeczka! Jeszcze okazja, ale... I odzyskujemy, Karolina Szczypka, śliska, ale... I jeszcze, no to może teraz zdobędziemy gola, ale... Tutaj czterdzieści sekund do końca tego ostatniego meczu na tym obiekcie! I jeszcze okazja dla naszej drużyny na gola. Knysak. Jeszcze Duda. Knysak, no to może teraz, ale brakło niewiele, ale jeszcze rzut rożny. Ostatnio, no to może teraz będzie gol! Nie ma znowu, kolejna okazja. Ka- Marlena Konieczna strzelała, ale górą.
Jeszcze Słomniczanki, jeszcze spotkania finałowe Pucharu Polski z zespołem Naleśnic Górzno.
Uwaga, Konieczna, no to teraz, ale nie, ale nie. I już wydaje się, że w tym spotkaniu nie, nie zdobędziemy już gola.
Dwie sekundy.
A zatem Słomniczanka, Amplus Słomniczanka Słomniki wygrywa dzisiejsze spotkanie z Ekstralidze Futsalu Kobiet.
Dziękujemy obu zespołom i dziękujemy sędziom zespołem Słomniczanki życzę cały sezon i oczywiście do usłyszenia w kolejnym sezonie.
Nasi panowie również utrzymują się w lidze, tyle że zajmują pozycję szóstą w lidze. No i też utrzymują się w tej, w tej, na zapleczu, na zapleczu Ekstraklasy. A my dzisiaj dziękujemy również naszym dziewczynom, dziękujemy również chłopakom, naszym panom za ten dzisiejszy sezon.